Prawda czy fałsz? Bor jest topnikiem.
Jestem święcie przekonany, że nie.
Technicznie rzecz biorąc, nie jest. Po części rozumiem, skąd wynika ta konfuzja, bo faktycznie bor, B R, jest używany w szkliwach niżej topliwych, niżej niż stożek dziesiąty. To w sumie na stożku dziesiątym oparta jest cała współczesna technologia szkliw, ale ze względów energooszczędności i różnych innych powstał pewien popyt na szkliwa, które mogą tworzyć się i być stabilne i trwałe w niższych temperaturach wypału i wtedy na scenę wkracza bor. Dlaczego więc uważamy, że jest topnikiem? Topnik to z definicji substancja, która obniża temperaturę topnienia innych obecnych w mieszaninie substancji. Bor tak nie działa. Bor jest po prostu składnikiem szkłotwórczym, tak samo jak krzem, który ma niższą, inherentnie niższą temperaturę topnienia od krzemu. Dzięki czemu możemy z jego wykorzystaniem tworzyć szkliwa, które też są trwałe i też są twarde w niższych temperaturach, w niższych stożkach. Czyli de facto on działa trochę jak topnik. Możemy uzyskać szkliwo w niższej temperaturze. Ale chemicznie rzecz biorąc, biorąc pod uwagę to, jak zachowuje się w szkliwie i jak tworzy razem z innymi pierwiastkami jego strukturę, no jest formalnie rzecz biorąc składnikiem szkłotwórczym. Chciałabym, żebyście o tym wiedzieli, żebyście o tym pamiętali, bo kiedy budujemy swoją wiedzę technologiczną i rozwijamy się w tym kierunku, ważne jest mieć dobre podstawy, które są wolne od właśnie takich nieścisłości, błędów, półprawd, żeby nie robiło nam się w głowach mgliście, żeby wszystko miało sens i żebyśmy byli w stanie świadomie działać w naszych pracowniach, w naszych laboratoriach bez popełniania błędów, których można było uniknąć.